Witam serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj będzie tak nietypowo, ponieważ przyjrzymy się pokrótce i omówimy oznaczenia na zapachach, które bardzo często na przykład kupujemy. Oczywiście spojrzymy sobie tutaj na etykiety, na te oznaczenia, ale na sam początek powiem Wam tak. Kupując nasze zapachy, bardzo często możemy się napotkać tutaj na oznaczenia typu EDC, EDT czy też EDP. Skrót EDC, czyli skrót pierwszy, nie oznacza po prostu nic innego, jak po prostu wodę kolońską. Zaznaczam, że nie uczyłem się języka francuskiego, więc nie wiem, jak to się wymawia. Eau de Cologne, <laughs> czyli woda kolońska. I woda kolońska charakteryzuje się przede wszystkim tym, że no jest to jedna z najtańszych wód, także bardzo przyjemna, przyjazna dla naszej kieszeni. No po prostu twórcy wpadli na pomysł, żeby tutaj tworzyć kompozycje zawierające nie więcej niż od 3 do 5% olejków zapachowych rozpuszczonych w około 75% alkoholu. Powoduje to oczywiście właśnie tutaj tanią wersję dla kieszeni takiego zapaszku, no i również mało trwałą tutaj tą kompozycję, że tak powiem, naniesioną na naszą skórę, także krótko się będzie tutaj ten zapach utrzymywał. Kolejnym oznaczeniem, kolejnym skrótem jest, moi drodzy, EDT, co oznacza wodę toaletową i tutaj już w porównaniu eau de toilette <laughs> i tutaj w porównaniu do wody kolońskiej, moi drodzy, zastosowano stężenie już od 5 do 10% tych olejków i rozpuszcza się je w około 85% alkoholu, dzięki czemu zapach jest tutaj już o wiele, wiele trwalszy, no ale oczywiście też troszkę, nieznacznie, ale troszkę droższy jest już ten produkt. No oczywiście w świecie zapachów dominują same perfumy, ale mamy tutaj jeszcze oznaczenie ostatnie. I jest to oznaczenie EDP, czyli woda perfumowana i można założyć, że tutaj otrzymujemy właśnie taką wodę i tutaj zawartość olejków zapachowych utrzymuje się na poziomie od około 10 do 20%. No i tutaj te zapachy mogą się na skórze utrzymywać nawet do 10 godzin, także tutaj już jest postęp. Oczywiście tego typu kosmetyki już są o wiele, wiele droższe. W świecie perfum oczywiście królują same perfumy, gdzie olejki oczywiście mogą stanowić nawet 50% całego składu. Dzięki czemu możemy oczywiście Może ten zapach oczywiście utrzymywać się na kilkanaście, moi drodzy, godzin. Oczywiście prawdziwe perfumy odpowiednio kosztują. No, ale jeśli kogoś stać, no to czemu nie? Ok, teraz przyjrzymy się poszczególnym tutaj symbolom. Ok, przejdźmy może zatem do takich podstawowych oznaczeń. Pozwólcie, że ja sobie akurat tutaj tą flaszeczkę położę, żeby było wygodniej. I na pierwszy rzut oka, czy to w tej, czy to też w innej, widzimy coś takiego jak FLOS. Tutaj mamy 3,0, a tutaj mamy 2,7 FLOS. Moi drodzy, co to jest? To jest oczywiście objętość wody wyrażona po prostu w uncjach. Fluid ounce, jedna uncja, czyli 1 FLOS, to odpowiednik 30 ml i tutaj mamy 2,7, co jest odpowiednikiem właśnie 80 ml, czyli tutaj żadnej magii nie ma, jest to takie oznaczenie anglosaskie, że tak powiem. Kolejnym elementem, kolejnym symbolem bardzo często pojawiającym się na naszych zapachach, które tutaj kupujemy, jest takie unoszące się wieczko. Mamy tutaj oczywiście cyfrę oraz literkę, w tym przypadku 24M, co oznacza czas przydatności kosmetyku po jego otwarciu. I tutaj mamy to oznacza po prostu, że po otwarciu ten zapach będzie świeży i przede wszystkim bezpieczny dla naszej skóry przez 24 miesiące, czyli 24 miesiące od pierwszego użycia. Jest to bardzo ważna informacja, gdyż po otwarciu kosmetyku w wyniku jego kontaktu z powietrzem lub ze skórą zaczynają się po prostu rozmnażać drobnoustroje, bakterie, drożdże. Należy zaprzestać po prostu używania kosmetyku, który zmienił zapach lub też konsystencję bądź też kolor. Moi drodzy, mamy również, akurat tutaj nie ma tego pokazanego, ale mamy też taki symbol jak taka ręka, która przewija kartki w książce. Jednak ta łapka się pojawiła. Spójrzcie, tak ona wygląda. Dokładnie tutaj. I znak ten informuje, że producent ten dołączył po prostu do kosmetyku dodatkową ulotkę bądź też kartkę z ważnymi dla konsumenta informacjami. Również tutaj nie znajduje się ta etykieta, ale potrafi pojawić się króliczek w czarnym trójkącie. Oznacza to nic innego jak po prostu to, że produkt ten nie był testowany na zwierzętach Także no, po prostu taka informacja jest zawarta. Co tutaj jeszcze możemy napotkać? Tutaj ogólnie taką strzałeczkę, co oznacza, że po prostu weźmy sobie ten produkt i sprawdźmy sobie, tutaj gdzieś powinno być na etykiecie cały skład tej wody tutaj wypisany, także to o tym informuję. Mamy również znaczek taki E i znak ten czasami jest po prostu umieszczany przy wartości nominalnej produktu podawanej w gramach lub mililitrach. Tutaj oczywiście mamy to podane w tych mililitrach. Oznacza to, że producent skorzystał z uznaniowego, standardowego systemu kontroli wagi lub objętości na etapie produkcji, czyli mówiąc po prostu prościej, produkt ma taką samą wagę, jaka podana jest na opakowaniu. Możemy również spotkać się, tutaj akurat nie ma tego symbolu, ale z symbolem takim jak UVA w kółeczku i znak ten stosowany jest na opakowaniach kosmetyków przeciwsłonecznych. Informuje o tym, że produkt spełnia zalecenia Komisji Europejskiej dotyczące skutecznej ochrony kosmetyków przeciwsłonecznych przed szkodliwym promieniowaniem UVA. Mamy tutaj oczywiście symbol takiego recyklingu, czyli oznacza to, że materiał ten jest w pełni zgodny z harmonogramem, że tak powiem, ze środowiskiem. Informuje, z jakiego tworzywa po prostu, czy z czegoś tam zostało wykonane to opakowanie. Oczywiście chłopka z koszem, czyli oznaczenie to oczywiście przypomina konsumentowi o tym, że po zużyciu kosmetyku jego opakowanie należy wyrzucić do kosza, aby nie zanieczyszczać otoczenia, czyli na przykład żeby go nie wyrzucić gdzieś w lesie. Mamy oczywiście tutaj też taki symbol ognia. No, chyba każdy się domyśla, że znak ten obowiązkowo jest umieszczany na opakowaniach kosmetyków w aerozolu, czyli na przykład taki, co oznacza, że produkt jest łatwopalny i bardzo często możemy tutaj uzyskać też informację, żeby nie przekuwać bądź nie bawić się nawet już zużytym taką flaszką, że tak powiem, ponieważ to cały czas jest łatwopalne i może to no po prostu wybuchnąć. Jeszcze co my tutaj mamy? No już chyba tutaj nic praktycznie nie mamy. Czasami jest jeszcze na kosmetykach umieszczany znak BDIH i znak ten jest używany przez niemiecką organizację. Produkt oznaczony tym znakiem jest produktem naturalnym w założeniu BDIH co do składu i produkcji kosmetyków. Moi drodzy, tak to mniej więcej się prezentuje. Także Ja głównie tutaj miarę przywiązuję do tego denka. Także pamiętajcie, jest to bardzo istotna informacja, naprawdę, dla naszego bezpieczeństwa i tak jak już wcześniej wspominałem, jeśli zauważycie, że tutaj kosmetyk dany zmienił barwę bądź inaczej jednak tutaj zapodaje tym zapachem, to naprawdę warto, warto, warto no po prostu je utylizować i już po prostu nie korzystać. Także to jest jedno z takich najważniejszych dla mnie, jeden z najważniejszych symboli. No i tak jak mówię, tutaj mamy te uncje. Mam nadzieję, że w jakiś sposób Wam to przybliżyłem, to wszystko. No i cóż, i to by było na tyle. Dziękuję Wam za uwagę i trzymajcie się. Do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie. Hej.